Moi drodzy, w naszym życiu generalnie nie potrzebujemy współczucia od nikogo. Czasami potrzebujemy wsparcia, czyjejś obecności, ale konkretnie nie współczucia. No chyba że mamy jakąś ochotę, żeby sobie ponarzekać, żeby poużalać się nad sobą, ale jeżeli generalnie jesteśmy w dobrym stanie psychofizycznym, to zupełnie nam to niepotrzebne. Raczej działa to odwrotnie, to znaczy współczucie rodzi się w nas względem kogoś, jeżeli rozumiemy jego sytuację, złą sytuację, no i wtedy mu współczujemy. To znaczy to współczucie wychodzi od nas, ale generalnie nie chcemy, żeby ktoś tym współczuciem nas obdarzał, bo na co dzień jest to nam zupełnie do niczego niepotrzebne. No poza może jakimiś sytuacjami wyjątkowymi, granicznymi, kiedy mierzymy się z przemijaniem naszych bliskich, nas samych, z chorobą i tak dalej. Ale kiedy wszystko jest mniej więcej w porządku, nam współczucie do niczego generalnie nie jest potrzebne. A o tym współczuciu mówi nam dzisiaj liturgia słowa. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł znów nad jezioro, cały lud przychodził do niego, a on nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Moi drodzy, Jezus był człowiekiem, o którym się mówiło. Był człowiekiem znanym, moglibyśmy powiedzieć nawet takim lokalnym celebrytą dzisiejszym językiem. I tak naprawdę my sobie możemy wyobrażać, i może całkiem prawdziwie, że Lewi, który sobie siedział w pracy jako celnik, usłyszał głos Jezusa i coś raptem w nim się poruszyło, że poszedł za Jezusem. I to prawda. Może być prawda, że to był taki nagły poryw serca, ale moi drodzy, poryw serca, który nie wziął się znikąd. To nie znaczy, że Jezus użył jakiegoś słowa mocy, spętał wolę Lewiego i ten w sumie nie miał wyboru, bo musiał pójść za nim, bo Bóg tak chciał. No nie. Miał wolną wolę, miał wybór i tę decyzję podjął. Podjął ją w tej chwili, we chwili, która była ważna, ale Jezusa znał, wiedział, kto to jest, wiedział, dlaczego chce za nim pójść, tylko potrzebował pewnego impulsu, potrzebował zaproszenia i to, moi drodzy, zaproszenie Jezusa było bardzo ważne, bo bez niego Lewi w żaden sposób nie mógłby podejść do Jezusa. To znaczy nie byłoby w sumie żadnego powodu, żeby miał do Jezusa się przybliżyć bardziej niż tylko jako taki anonimowy słuchacz gdzieś tam z daleka, który był nim zainteresowany.
A więc kiedy Jezus mu na to pozwolił, on za nim poszedł. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, wiedząc, że jest grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Moi drodzy, <laughs> odpowiedź na to pytanie, dlaczego on je z celnikami i grzesznikami, była banalnie oczywista. To znaczy dosłowna odpowiedź na to pytanie jest taka, że akurat w tym miejscu jadł i pił z celnikami, dlatego że był gościem Lewiego, a Lewi miał znajomych ze swojej pracy, czyli celników i grzeszników automatycznie, no bo celnicy w tamtych czasach kolaborowali z Rzymem, więc byli też grzesznikami przez to, że działali na niekorzyść swojego kraju. A więc no oczywiste było, dlaczego w tym momencie jadł i pił z celnikami i grzesznikami, no bo był gościem i nie decydował o tym, kogo tam Lewi sobie zaprosi do siebie. Była to raczej po stronie Lewiego decyzja, a nie po stronie Jezusa. Ale moi drodzy, faryzeusze uważali, że wobec tego, skoro tak, to Jezus nie powinien przebywać z tymi ludźmi, nie powinien się nimi brudzić. To znaczy jego towarzystwo tych ludzi sprawiało, że Jezus, który nie był ani celnikiem, ani grzesznikiem, miał dobrą opinię, stawał się nieczysty. Tylko że stawał się nieczysty wyłącznie w mniemaniu Żydów ówcześnie żyjących. Bo tak naprawdę prawo mu nie zabraniało tego, żeby jeść i pić z celnikami i grzesznikami. Zabraniało mu prawo jedzenia rzeczy nieczystych, tych, które były nieczyste rytualnie. Zabraniało mu dotykania pewnych rzeczy, ale samo przebywanie i zasiadanie ze stołem absolutnie nie. To jak najbardziej można było robić, tylko że przyjęto wśród liderów religijnych tamtych czasów, że się takich rzeczy nie robi. To, moi drodzy, dużo i my mamy tego u siebie. To znaczy na przykład takie pójście do pubu w Polsce jest rzeczą normalną, upijanie się nie jest tam rzeczą normalną, no ale korzystanie z tego typu miejsc jest normalne. I na przykład kiedy tam widzimy swojego sąsiada, no to wszystko jest okej, ale jeżeli naszym tym sąsiadem, który tam jest, jest na przykład ksiądz, który jest w sutannie i pije piwo, no moi drodzy, czy dzieje się coś złego, czy nie? Albo nawet nie jest w sutannie, tylko go znamy i wiemy, że jest księdzem. No czy dzieje się coś złego?
No, nie dzieje się, każdy z nas powie, nie no, przecież ksiądz też człowiek ma prawo korzystać z tego wszystkiego, <laughs> ale większość z nas czuje jednak, że coś mi to nie pasuje. Dlaczego nie pasuje? Bo chociaż prawo księdzu diecezjalne nie zabrania chodzić w tego typu miejsca, może korzystać z tych miejsc, to jednak ludzie mają w sobie coś takiego, że a nie, ktoś, kto zajmuje się sprawami duchowymi, religijnymi, to nie powinien się tym kalać, tym brudem. Go tam nie powinno być, niech to robi gdzieś nie w miejscu publicznym, jak chce się piwa napić. I moi drodzy, problem z tym mają osoby religijne, bo jak ktoś jest obojętny religijnie, to jak zobaczy pijącego piwo księdza, ale trzeźwego, to go w ogóle to nie zbulwersuje. No wyszedł chłop na piwo, no jak zobaczy pijanego, no to zacznie się z niego śmiać, że a dwulicowy tam mówi, że nie można pić, a sam pije. W sensie, że się upija. No, więc nie dziwmy się też temu podejściu faryzeuszów, że oni mieli coś takiego, że Jezus nie powinien z tymi ludźmi jadać. To był ten sam sposób myślenia, że coś tam nie wypada, że w sumie nie wiadomo dlaczego nie wypada, ale jakoś tak przekonania nie pozwalały w ten sposób postępować. To nie był twardy zakaz, po prostu konwenans. Jezus usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I moi drodzy, moglibyśmy powiedzieć, że Jezus jest taki miłosierny, fantastyczny, przyszedł do ludzi potrzebujących. Ale moglibyśmy też przewrotnie powiedzieć, ale zaraz, zaraz, to ci, którzy się starają, ci, którzy są sprawiedliwi, to oni nie zasługują na zbawienie, nie zasługują na bliskość Jezusa. No nie, moi drodzy, nie w tym rzecz. Otóż niesprawiedliwi, czyli grzesznicy, są wszyscy ludzie. Wszyscy są niesprawiedliwymi ludźmi. Tylko że pewna część ludzi uważa samych siebie za sprawiedliwych. Tak po prostu. I ci ludzie, jeżeli tak o sobie mniemają, to nie są w stanie przyjąć przychodzącego Syna Bożego, nie są w stanie przyjąć Zbawiciela, bo rzeczywiście nie jest im do niczego potrzebny, tak jak dosłownie mówi Jezus. I on nie przyszedł powołać sprawiedliwych, i gdyby byli ludzie rzeczywiście sprawiedliwi, ale ich nie było, czyli gdyby ludzie byli tacy, którzy wypełnialiby super, w sposób doskonały, spełniający standardy Pana Boga prawo mojżeszowe, to rzeczywiście Jezus do niczego by im nie był potrzebny. Tylko że tacy ludzie nie funkcjonują. Nie ma takich ludzi, którzy by dzięki prawu doszli do zjednoczenia z Panem Bogiem, dlatego że są grzesznikami.
Od czasu do czasu, może rzadziej i słabiej niż inni ludzie, ale i tak nimi są. A więc tak naprawdę wszyscy są grzesznikami i wszyscy potrzebują tego, aby Jezus Chrystus ich powołał do tego zjednoczenia ze sobą, do tego towarzyszenia, tylko nie wszyscy sobie to uświadamiają. A celnicy i ci grzesznicy zgromadzeni w domu Lewiego mieli tę przewagę, że oni wiedzieli, że są grzesznikami. Rozumieli to, mieli to głęboko wpisane w siebie, a więc automatycznie bardzo chcieli, tak samo jak i sam Lewi, który siedział na tej komorze celnej, chcieli oni wszyscy, żeby Jezus ich powołał. Ale ci, którzy uważali siebie za sprawiedliwych, którzy mieli przekonanie, że wypełnili już prawo mojżeszowe do samego końca, że lepiej już się nie da, niż oni to zrobili, to oni nie byli w stanie tego powołania przyjąć. I to nie chodzi o to, że nie byli w stanie, że nie daliby rady, tylko po prostu głęboko tego nie chcieli. A gdyby mieli rację, to nawet słusznie by tego nie chcieli, tylko że nie mieli racji, tak obiektywnie patrząc. I moi drodzy, co z tym współczuciem, o którym mówiłem na początku? Tę myśl o współczuciu dalej kontynuuje list do Hebrajczyków. Bracia, żywe jest słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by dla niego było niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte jest i odsłonięte przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Tu, moi drodzy, kiedy mowa o Słowie Bożym w tym liście, z jednej strony oczywiście jest mowa o Biblii, zwłaszcza o Starym Testamencie, ale tak naprawdę o każdym natchnionym jakby fragmencie tekstu, który powstał i powstanie. Bo oczywiście kiedy był pisany list do Hebrajczyków, to nie było kanonu Nowego Testamentu, to nie funkcjonowało, ale możemy powiedzieć, że to ma też zastosowanie do Nowego Testamentu. Chociaż list był pisany do Hebrajczyków, to tym bardziej tu mowa o Starym Testamencie. Ale mniejsza, mowa o Biblii. Ale z drugiej też strony, jak wiemy, ten tytuł Słowo Boże przysługuje Jezusowi Chrystusowi, a więc do Niego także ma zastosowanie. A jeżeli do Niego, to również do całej Trójcy Przenajświętszej. A więc to w Bogu i w Jego objawieniu jest się w stanie, albo inaczej, objawienie samo w sobie i Bóg jest w stanie osądzić człowieka w sposób pewny, stuprocentowy, jasny, jest w stanie widzieć wszystko. I teraz tak, Skoro Bóg, Jezus Chrystus, jego ten sposób, w jaki się objawiał, czyli Pismo Święte, tak bardzo przenika tego człowieka, to znaczy jest go w stanie widzieć dokładnie, w każdym calu, o wiele bardziej niż my sami siebie znamy, co w związku z tym? Mając więc arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz poddanego próbie pod każdym względem, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili. Moi drodzy, przewagą człowieka nad Bogiem, jeżeli możemy o czymś takim mówić, jest to, że człowiek z nami współodczuwa. O co chodzi? Bóg sam w sobie nie jest poddany cierpieniu, to wynika z filozofii, znaczy inaczej, filozofią do tego doszliśmy, że Bóg cierpienia odczuwać nie może. Bóg jest pełnią doskonałości sam w sobie i nic z zewnątrz nie jest w stanie wzbudzić w nim cierpienia. Tak naprawdę my czasami sobie antropomorfizujemy sobie Boga, mówiąc, że nasze grzechy sprawiają mu cierpienie. No a to nie do końca tak jest z tym cierpieniem. Nie do końca, jeżeli tylko mówimy o Bogu jako istocie najwyższej. To znaczy to cierpienie jest możliwe, ale dopiero wtedy właśnie, kiedy dojdziemy do arcykapłana. Ale zaraz, zaraz o tym. A przewagą Boga, moi drodzy, jest to, że Bóg może nas zbawić. To znaczy żaden człowiek nas zbawić nie może, a Bóg zbawić może. I teraz tak, ale Bóg nie współczuje nam, bo nie doświadcza tego, co my. I teraz tak, Bóg taki teoretyczny, którego nie ma teoretycznego, jest jeden Bóg prawdziwy. I teraz tak, gdybyśmy tak patrzyli na Boga, na tego, który cierpieć nie może, czyli zgodnie z filozofią, to rzeczywiście byłaby pewna przepaść, bo tak, żaden arcykapłan, żaden człowiek nas zbawić nie może, a Bóg nam nie współczuje, ale w Jezusie Chrystusie przez połączenie Jego dwóch natur, boskiej i ludzkiej, następuje proces jeden i drugi, czyli Jezus może nas zbawić, a z drugiej strony nam współczuje, bo przeżył to wszystko, co my. A więc skoro Jezus jest częścią Trójcy Przenajświętszej, to rzeczywiście Bóg nam współczuje. Więc taki Bóg, w którym jest Jezus Chrystus, który stał się człowiekiem i przeżył życie, On nam współczuje.
Gdybyśmy wierzyli w innego Boga, w Boga, który nigdy się nie wcielił i nigdy nie cierpiał, to w takiej wierze Bóg by nam nie współczuł. To jest kwestia logiczna, no ale mamy Boga, który przeżył to wszystko, co my. I jako, że Jezus Chrystus jest właśnie taką osobą, w której połączyły się te dwie natury i stał się arcykapłanem, składając sam siebie w ofierze, to ta ofiara jest przede wszystkim skuteczna, czyli zbawiająca. Z drugiej zaś strony jest ofiarą człowieka, który nam współczuje. I co najważniejsze, to współczucie nie jest jakieś takie teoretyczne, że tak Jezus popatrzył na ludzkość i powiedział: biedni grzesznicy. Może i tak powiedział i pewnie powiedział nieraz, ale jako że jest żywym Słowem Bożym, to On przenika nas bardziej niż my sami, to znaczy bardziej nas zna i sam w sobie doświadczył cierpienia, a co więcej, widzi dokładnie nasze cierpienie, widzi je nawet mocniej niż my sami sobie czasami jesteśmy w stanie uświadomić, a więc tak nam współczuje. Patrzmy, współczuje nam jeszcze bardziej, niż mógłby współczuć nam ktoś, kto po prostu jest tylko człowiekiem i który nawet wycierpiał, nie wiem, cierpiał dłużej albo cierpiał jakieś większe męki, w sensie, które my uznalibyśmy za większe. To nawet taki człowiek nie mógłby współczuć nam lepiej niż Jezus. Dlaczego? Dlatego, że On nas lepiej zna. To znaczy, nawet jeżeli ktoś sam w sobie cierpiał, to nie znaczy, że będzie współczuł drugiemu człowiekowi cierpiącemu, bo może nie rozumieć tego cierpienia w drugim człowieku. A więc, moi drodzy, popatrzmy. Jezus, współczując grzesznikom i to współczując im bardzo precyzyjnie, bardzo świadomie, bierze udział w cierpieniu tychże grzeszników. Czyli wziął udział przez całe swoje życie, a apogeum tego cierpienia, w którym brał udział i które rozumiał, było oczywiście na krzyżu. Te ostatnie dni jego życia były tym największym cierpieniem na czele z drogą krzyżową. Wtedy brał udział w tym naszym cierpieniu. A popatrzmy, co robią faryzeusze. Oni w tym cierpieniu nie chcą brać udziału. Czyli tak, Jezus żyjąc oczywiście cierpiał najbardziej na krzyżu, ale cierpiał przez całe życie, różne cierpienia przeżywając i chciał współcierpieć razem z ludźmi. A więc widział to cierpienie celników i grzeszników i poszedł z nimi, żeby z nimi siedzieć, żeby z nimi jeść, rozmawiać, dzielić się tu swoją obecnością, bo chciał w tym współuczestniczyć. Faryzeusze natomiast i uczeni w piśmie nie chcieli towarzyszyć ludziom cierpiącym, chcieli się od nich oddzielić i oczyścić, tak żeby byli Bez tych ludzi, ale zjednoczeni z Bogiem. A moi drodzy, nie da się tego osiągnąć. To znaczy faryzeusze mieli pewien taki swój sposób myślenia, metodę dojścia do zjednoczenia się z Bogiem. Ona polegała na tym, że właśnie będą czyści od grzechów, będą wypełniać prawo i w związku z tym Bóg da do nich, im do siebie przystęp. Tylko że to jest niemożliwe. Bez Jezusa, bez uznania Jego zbawczej roli w historii, to jest nieosiągalne, bo i tak faryzeusze byli grzesznikami, tylko sobie nie zdawali z tego sprawy. Mniemali o sobie, że są sprawiedliwi, a więc dożyli do celu, który był tak naprawdę nieosiągalny. Teoretycznie była to możliwa droga, jak najbardziej, tylko żaden z nich tej drogi nie przeszedł. Nie była ona możliwa. A więc, moi drodzy, czy my potrzebujemy współczucia? Od ludzi? Niekoniecznie, może czasami, ale od Jezusa Chrystusa potrzebujemy współczucia. Dlaczego? Dlatego, że musimy odnaleźć samych siebie, pojąć, że jesteśmy grzesznikami. Jeżeli odrzucimy to w którymś momencie życia, to znaczy, trochę takich ludzi znam, że tam w młodości to byłem grzeszny, byłam grzeszna, mówią, ale teraz to ja już nie plotkuję, z nikim się nie spotykam, tylko się modlę cały czas, ja grzechów żadnych nie mam. To już w mojej drodze jest pozamiatane. To jest właśnie droga, którą przeszli faryzeusze. I taki człowiek, który uważa, że już to osiągnął i że naprawdę już nie ma w nim cieniu grzechu, to nie potrzebuje współczucia od Jezusa. A jeżeli współczucia od Jezusa nie potrzebujemy, to nie ma też możliwości, żeby On do nas przyszedł i nas powołał, bo jest nam do niczego wtedy niepotrzebny. Ale jeżeli odnajdujemy się jako ludzie, którzy potrzebują współczucia, którzy są nędznymi grzesznikami i nie są w stanie z tej nędzy sami wyjść, to dopiero wtedy Jezus może do nas przyjść i nas uleczyć. W ten sposób dajemy do siebie przystęp. A przychodzi On do nas jako współczujący Mesjasz, jako współczujący Zbawiciel. A więc potrzebujemy współczucia, to znaczy potrzebujemy Jezusa w naszym życiu. Potrzebujemy tego współczującego Jezusa, który do nas przychodzi. Jeżeli Go odrzucamy, jeżeli mówimy: Jezu, ja nie potrzebuję Twojego współczucia, to znaczy, że mówimy Mu: Jezu, ja jestem sam w sobie sprawiedliwy, nie potrzebuję, żebyś mi współczuł. A więc tak.
Nie ma co się użalać przed ludźmi, jeżeli czujemy, że tego nie potrzebujemy. I nawet nie ma potrzeby, żeby robić jakiś taki ekshibicjonizm duchowy przed ludźmi na pokaz. Że to teraz, to tak ksiądz Tobiasz powiedział, że trzeba być osobą potrzebującą, trzeba rozumieć, że się jest grzesznikiem, to ja teraz na lewo i prawo będę opowiadał, jakim to ja jestem grzesznikiem. No nie, bo jeżeli na lewo i prawo będziemy o tym ludziom opowiadać, to od nich będziemy oczekiwać współczucia, a nie od Jezusa. To jest, moi drodzy, coś, co dzieje się w sferze wewnętrznej. To znaczy na modlitwie rozmawiamy o tym z Jezusem, że rzeczywiście jestem grzesznikiem i te grzechy nazywam. Całe sfery, w których widzę tę swoją grzeszność i tam przyzywam miłosierdzia Jezusa. I apogeum tego, szczyt tego współczucia oczywiście jest w sakramencie pokuty i pojednania, gdzie owszem, szafarz sakramentu pokuty i pojednania, kapłan, też jest człowiekiem, ale on nie siedzi tam ze względu na to, że jest człowiekiem, tylko ze względu na to, że rozgrzesza w imieniu Jezusa Chrystusa. Więc jest tylko pośrednikiem, ale nie jest źródłem tego współczucia. Jak do księdza idziecie, on wam może współczuć, bo jest człowiekiem. Jak potrzebujecie tego współczucia, to on może je nawet wyrazi. Ale czy wyrazi, czy nie wyrazi ksiądz współczucie wam w waszej sytuacji życiowej, to nie ma znaczenia w ogóle dla skuteczności, dla łaski płynącej z sakramentu pokuty i pojednania. Może współczuć i działa tak samo, może nie współczuć i dalej sakrament tak samo działa. Ale działa dlatego, że my idziemy tam z takim nastawieniem, że ja potrzebuję współczucia Jezusa Chrystusa, bo jestem człowiekiem grzesznym, bo chcę, żeby do mnie przyszedł, a przyjdzie tylko wtedy, gdy będziemy go w swoim życiu potrzebować, gdy to głęboko zrozumiemy. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.